Siedmioma dolinami stał piękny marmurowy zamek. W zamku mieszkała mała królewna o twarzy białej jak śnieg. Dlatego nazywała się Śnieżka. Ale niestety, gdy Śnieżka była mała, jej mama zmarła. A na zamek po jakimś czasie przyszła nowa królowa. Piękna, ale serce miała z lodu. Bardzo niedobra była dla wszystkich, a wciąż przeglądała się w swoim lustrze i zadawała wciąż to samo pytanie.
Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Ty, pani, jesteś piękna jak gwiazda na niebie. Nie ma piękniejszej kobiety od ciebie.
Mijają lata, szumi las z wodą, a Śnieżka wszystkich zachwyca urodą.
Jaka ona piękna! Piękna jestem tylko ja! Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy?
Ty, królowo, jesteś piękna jak gwiazdy na niebie. Lecz Śnieżka jest tysiąc razy piękniejsza od ciebie.
Śnieżka jest tysiąc razy piękniejsza od ciebie? Więc to tak! Moja zemsta będzie okropna! Uroda Śnieżki długo nie potrwa, wezwać myśliwego, myśliwy! Śnieżkę do lasu zaprowadź skrycie i tam skończ jej życie. Żadnego ale! Albo Śnieżka już nie żyje, albo ty dasz kacu szyję.
Zrobię co każesz, pani.
Do lasu.
Jak tu pięknie, jak wesoło, a właściwie to dlaczego my przyszliśmy do lasu?
Zła królowa zabić mi cię wykazała, ale nie, nie uczynię tego. Trzymaj się, księżniczko, z daleka od zamku i od losu złego.
O, jaki piękny domek! Jak z bajki! Ciekawe, kto tu może mieszkać. Mmm, mały stolik, siedem talerzy, a na nich mmm, pyszne jedzenie leży. Zjem sobie trochę, bo głodna jestem. O, jakie małe łóżeczko! Położę się na nie. Idę zjeść. Jestem pan. Czekaj, bracie, czekaj w chacie, buty wszystkie macie. Ja o żywność w domku dbam i porządki robię sam.
Ojej, kto to? Cóż za gość? Na łóżku leży ktoś. Piękna panna tutaj śpi.
Dziwna sprawa. Leży sama. Gdzie jej tatuś? Gdzie jej mama?
Patrzcie, bracia, budzi się i komplet wyjaśni się.
Długą drogę pokonałam, przed złą królową uciekałam. Szłam zjazdową, wyścigową, Słowackiego i Chrobrego, lecz w Orońsku się zgubiłam. No i do was tak trafiłam.
My jesteśmy krasnoludki, małe, miłe, leśne ludki. W rządku tu się ustawimy i jeszcze się przedstawimy.
Znak, to nasz znak.
Ja jestem Pracuś, sprzątam, pracuję, porządki w domu tym utrzymuję.
To ja, Łasuszek, gdy za dużo zjem, to boli mnie brzuszek.
Ja jestem Smutuś, wciąż popłakuję, nic mego serca nie rozraduje.
Cześć, jestem Śnieżek, też się rozbawię. Czas minie nam super na wspaniałej zabawie.
Ja jestem Piękniś, na modzie się znam i chętnie o twoją modę zadbam. Ja jestem śpiący, usypiam szybko, nawet wtedy gra głośna muzyka. Jestem najmniejszy, mały maluszek, troszeczkę większy niż twój paluszek.
Dobra, Śnieżko, razem z nami, my o ciebie tu zadbamy.
Siedmiu krasnoludków i królewna Śnieżka, o tym dzisiaj będzie ta nasza bajeczka. Jak już dobrze wiecie, cerę miała białą i dlatego właśnie Śnieżką ją nazwano. Śnieżka, Śnieżka, królewna Śnieżka, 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 la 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 la.
W moim lustrze kto jest najpiękniejszy?
Lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie?
Ty, królowo, jesteś piękna jak gwiazdy na niebie, ale Śnieżka, która mieszka z krasnoludkami, jest piękniejsza od ciebie.
Śnieżka? Która mieszka z nas krasnoludkami? Śnieżka, służba! Wołać służba! Już ja się z nią rozprawię, służba!
We wściekłość wpadła zła królowa. Swoją czarodziejską księgę wyciąga, szykuje trucizny i czary. Chce się zemścić na Śnieżce.
Okulary, okulary! Za chwileczkę, stój tu! A, jest trucizna, tu jest przepis, jest. Gdzie ona jest? A, widzę ją. A się urządziła siedmiu kawalerów. A, dawaj to, tu eliksir dolej. Woda, woda tutaj. Ej, troszkę trucizny tu.
Mieszamy. Jeszcze trochę wody. Daj, zamieszamy. Jeszcze ubranie, dawaj ubranie, dawaj. Ubranie. Nie to, to jest, dawaj.
Zła królowa okrywa się chustą i przypomina teraz miłą staruszkę. Idzie do lasu pod domek Śnieżki i tam czeka, aż krasnale wyjdą do pracy.
Laskę mi daj, laskę. O!
Się zaczyna. Musimy iść do pracy. Proszę, drugie śniadanie. Lecz od tego naukę zacznę, że danie musi być smaczne. Zdrowie, zdrowe być musi, a jego wygląd niech was kusi. Jadłospis urozmaicony, sukces mamy zapewniony. Dziękujemy serdecznie, te przekąski są bajeczne. Z chęcią wszystko zjemy i zdrowie mieć będziemy. Śnieżko, tylko nie otwieraj nikomu. Gdy macocha dowie się, że jest, to będzie chciała cię zabić. Nic się o mnie nie martwcie, dam sobie tu radę. Przecież zła królowa nie wie, że zatrzymałam się właśnie u was. Do zobaczenia, Śnieżko! Pa, pa! Hej, ho, do pracy by się szło. Hej, ho, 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 hej, ho. Do pracy by się szło. Hej, ho, hej, ho, hej, ho, hej, ho, hej, ho, hej, ho.
O, dziecko! O, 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 o dziecko, a mnie plecy bolą.
Proszę,
O dziecko, stołek daj.
usiądź sobie, babuniu, wygodnie.
O, a zmęczona, pomóż mi, pomóż. Starszej pani pomóż. O, to plecy. O, duszno mi.
Usiądź sobie wygodnie. Odpocznij, babuniu, sobie.
O, o, o.
A ja tu kubek wody przynoszę tobie.
Daj, dziękuję ci, mój skarbeczku. O, łyczek wody z kubeczka daj jeszcze. Daj, położę to. A się natrudziłam, a zmęczona jestem, moje dziecko.
Masz, babuniu, napij się jeszcze.
O, dziękuję ci, mój skarbeczku, za twe dobre serduszko.